Mój umiłowany, próbowałem wszystkiego, aby do ciebie dotrzeć. Mówię do ciebie teraz z pilnością, ale także z głęboką czułością, ponieważ to nie jest przesłanie kontroli. To jest przesłanie miłości, która odmawia poddania się w sprawie ciebie. Wołałem cię na sposoby, których się nie spodziewałeś i w momentach, których nie rozpoznałeś. Szeptałem, gdy byłeś cicho, i delikatnie popychałem cię, gdy byłeś zajęty. Czekałem, gdy patrzyłeś w inne strony, mając nadzieję, że coś lub ktoś inny da ci to, co tylko ja mogę dać. A teraz przerywam ci tutaj, w środku dnia, w środku przewijania, w środku myśli, ponieważ ta chwila ma większe znaczenie, niż zdajesz sobie sprawę. Gdybym cię teraz nie zatrzymał, po prostu szedłbyś dalej, nie wiedząc, jak blisko jesteś tego, by minąć coś, co zostało zapisane twoim imieniem. Nie planowałeś usłyszeć tego dzisiaj. I właśnie dlatego musisz to usłyszeć. Nie szukałeś mnie teraz, ale ja szukałem ciebie. Wiem, czym wypełnione były twoje dni. Wiem, jak głośne są twoje myśli i jak zmęczone jest twoje serce. Widzę ciężar, który nosisz, a którego nikt inny zdaje się nie zauważać. Dlatego wkraczam teraz, nie później, nie wtedy, gdy będziesz miał czas, nie wtedy, gdy życie stanie się łatwiejsze, lecz teraz. Wołałem cię od długiego czasu. Wołałem cię przez ten cichy dyskomfort, którego nie potrafiłeś wyjaśnić. Wołałem cię przez drzwi, które się zamknęły, gdy byłeś pewien, że się otworzą. Wołałem cię przez opóźnienia, które cię frustrowały, i pauzy, które zmuszały cię do zwolnienia. Wołałem cię przez ludzi, którzy wypowiadali słowa przeszywające cię niespodziewaną prawdą, i przez długie okresy ciszy, które sprawiały, że kwestionowałeś wszystko. Nic z tego nie było przypadkowe. Nic nie zostało zmarnowane. Każda chwila była zaproszeniem, a nie karą. Wiem, że były chwile, gdy czułeś to przyciąganie i odwracałeś się. Chwile, gdy mówiłeś, pomyślę o tym później. Chwile, gdy sięgałeś po rozproszenie, bo wydawało się bezpieczniejsze niż podjęcie prawdziwej decyzji. Wiem, że odkładałeś to nie dlatego, że ci nie zależało, lecz dlatego, że byłeś zmęczony, przestraszony lub niepewny, ile może cię kosztować słuchanie. Rozumiałem to. Widziałem twoje wahanie i nie odszedłem, pozostałem blisko, nawet gdy ty się cofałeś. Ale posłuchaj mnie. Proszę, nie odwracaj się dzisiaj.
Nie proszę cię, abyś naprawił wszystko. Nie proszę cię, abyś miał wszystkie odpowiedzi. Proszę cię, abyś został w tej chwili, abyś słuchał, abyś otworzył swoje serce na tyle, by pozwolić mi mówić. Ta chwila nie jest jak inne, nie dlatego, że moja miłość do ciebie się zmieniła, lecz dlatego, że czas doszedł do punktu, w którym ignorowanie mnie ukształtuje więcej, niż wiesz. To dokładne skrzyżowanie, twoja historia, twoje pytania, twój ból i to słowo nie powtórzą się w ten sam sposób. Nie możesz tego później cofnąć. Nie możesz odtworzyć tej atmosfery. Możesz ją tylko przyjąć teraz albo minąć. Mówię ci to nie po to, by wywierać presję, lecz by być z tobą szczerym. To jest osobiste. Wielu usłyszy te słowa i nic nie poczuje. Wielu pójdzie dalej bez chwili zastanowienia. Ale ty wciąż tu jesteś i to nie jest przypadek. To jest dla ciebie, dla tego, który słucha właśnie teraz, którego serce czuje poruszenie, niepokój lub cichą świadomość, że coś w tym jest inne. Mówię bezpośrednio do ciebie, nie do tłumu. Wszystko po cichu się ułożyło, aby cię tu doprowadzić. Opóźnienia, których nie znosiłeś, zakręty, które kwestionowałeś, czas, którego nie rozumiałeś. Ułożyłem okoliczności, których nie mogłeś zobaczyć. Pozwoliłem, by pewne rzeczy się rozpadły, abyś był tu teraz z sercem wystarczająco miękkim, by słuchać. To nie jest zbieg okoliczności. To jest orkiestracja. Słuchaj uważnie. Nie mówię z gniewem. Nie grożę ci. Miłość błaga, gdy wie, co jest stawką. Ostrzegam cię, ponieważ troszczę się o to, co będzie dalej w twoim życiu. Nie możesz tego zignorować i pozostać taki sam. Albo zbliżysz się do prawdy, albo oddalisz się od niej. Nie ma tu neutralności. Wiem, że nauczyłeś się przetrwać, znieczulając swoje oczekiwania. Wiem, że chroniłeś swoje serce, trzymając dystans. Mówiłeś sobie, że jeśli nie będziesz słuchał zbyt uważnie, nie będziesz musiał czuć ciężaru wyboru. Ale dystans nie chroni cię przed konsekwencjami. On tylko opóźnia jasność. Zostań ze mną. Nie uciekaj w pośpiechu, nie mów sobie, że to tylko kolejne wideo, tylko kolejny głos. Czujesz różnicę, bo to jest inne. Proszę cię, abyś słuchał nie ze strachem, lecz z otwartością. Pozwól mi dotknąć miejsc, których strzegłeś. Zaufaj, że nie zatrzymałbym cię tutaj bez celu. Jasność jest blisko. Ratunek jest bliżej, niż myślisz. Kierunek zaraz stanie się wyraźny, ale tylko jeśli zostaniesz. Tylko jeśli przyjmiesz, tylko jeśli pozwolisz tej chwili zrobić to, do czego została posłana. Nie musisz wszystkiego rozumieć, musisz jedynie pozostać obecny. Nie odwracaj się, Nie odkładaj. To cię znalazło z jakiegoś powodu, a ten powód jest związany z tym, co nadejdzie. Sięgałem po ciebie znacznie dłużej, niż zdajesz sobie sprawę. Nie zacząłem mówić do ciebie dzisiaj, mówiłem przez lata, przez sezony, przez zwyczajne dni, gdy myślałeś, że nic duchowego w ogóle się nie dzieje. Mówiłem przez pozornie przypadkowe myśli, które nie chciały puścić. Myśli, które sprawiały, że zadawałeś głębsze pytania, myśli, które niepokoiły cię, nawet gdy wszystko wokół wyglądało dobrze. Próbowałeś je wytłumaczyć. Lęk, nadmierne myślenie, zbieg okoliczności, ale to ja sadziłem ziarna, budziłem twojego ducha, zapraszałem cię, byś spojrzał pod powierzchnię swojego życia. Mówiłem do ciebie także przez ludzi, jedni mijali cię na krótko, inni szli z tobą dłużej, jednych lubiłeś, inni cię irytowali, lecz każdy niósł coś, co miało do ciebie dotrzeć. Czasem mówili łagodnie, czasem nieporadnie, czasem w sposób, który czynił cię defensywnym, ale nawet w ich niedoskonałości działałem. Gdy czułeś dyskomfort, nie dlatego, że chciałem cię zawstydzić. Dlatego, że prawda ocierała się o mury, które zbudowałeś. Mówiłem do ciebie przez opóźnienia, drzwi, które błagałeś, abym otworzył, pozostawały zamknięte. Plany, które skrupulatnie układałeś, nie rozwijały się. Zastanawiałeś się, dlaczego postęp był powolny. Dlaczego odpowiedzi wydawały się wstrzymane. Pytałeś, czy w ogóle słucham? Słuchałem, te opóźnienia były mną mówiącym, poczekaj, gdy rozpaczliwie chciałeś usłyszeć idź. Te pauzy były pełne ochrony, pełne prowadzenia, które trzymało cię z dala od ścieżek, które kosztowałyby cię więcej, niż wiedziałeś. Mówiłem przez zakłócenia, nagłe zmiany, które burzyły twoją rutynę, nieoczekiwane wydarzenia, które zmuszały cię, by się zatrzymać i pomyśleć, sytuacje, które niepokoiły cię na tyle, byś ponownie rozważył, dokąd zmierzasz. Nie lubiłeś być przerywany, chciałeś przewidywalności, czegoś, co mógłbyś kontrolować. Ale te zakłócenia były zaproszeniami, by zaufać mi bardziej niż własnemu planowi. By pozwolić mi przekierować cię, nawet gdy wydawało się to stratą. Były chwile, gdy odczuwałeś mnie bardzo wyraźnie. Moment, gdy pokój zalewał cię bez powodu. Moment, gdy przekonanie delikatnie rodziło się w tobie. Moment, gdy ciche, stałe poznanie naciskało na twoje serce i myślałeś, to jest coś. Ktoś, czułeś mnie. A potem wątpiłeś. Pytałeś siebie, czy sobie nie wyobrażasz. Bałeś się pomyłki.
Bałeś się tego, czego mogłoby wymagać słuchanie. Wahałeś się, mówiłeś sobie, że odpowiesz, gdy będziesz pewien, gdy poczujesz się silniejszy, gdy będziesz miał więcej wiary. Ale pewność rzadko przychodzi przed posłuszeństwem. Zwykle przychodzi po nim. Mimo to nie zmęczyłem się tobą. Nie powiedziałem, dość, dostosowałem swoje podejście, ponieważ rozumiem kruche miejsca ludzkiego serca. Szukałem cię wytrwale, lecz nie agresywnie. Gdy zignorowałeś jedno poruszenie, posłałem kolejne. Gdy przegapiłeś jeden znak, postawiłem inny na twojej drodze. Miłość nie poddaje się szybko. A moja miłość do ciebie nie jest krucha. Nawet gdy czułeś się daleko ode mnie, nigdy nie byłeś zapomniany. Nigdy nie pomyliłem twojego wahania z odrzuceniem. Wiedziałem, kiedy twoje serce było bardziej przestraszone niż buntownicze. Wiedziałem, kiedy byłeś bardziej zmęczony niż niechętny. Dlatego pozostałem łagodny. Dlatego pozostałem blisko. Przechodziłeś przez sezony, w których czułeś się niewidzialny, zastanawiałeś się, czy ktokolwiek widzi twoją cichą walkę. Czułeś się pomijany, niedoceniany, niezrozumiany. Widziałem to wszystko. Widziałem wysiłek, który wkładałeś, gdy nikt ci nie dziękował. Widziałem wiarę, którą trzymałeś, gdy migotała. Widziałem chwilę, gdy prawie się poddałeś, ale tego nie zrobiłeś. Nigdy nie byłeś dla mnie niewidzialny. Zanim pójdziemy głębiej, chcę na chwilę wyjść z tego nurtu i przemówić z serca stojącego za tym kanałem. Nauczyłeś się funkcjonować, będąc pustym, nosić ciężar zbyt długo, iść dalej, gdy twoja wewnętrzna siła była prawie wyczerpana. Wyczerpanie sprawia, że wszystko staje się cięższe. Gdy wołałem cię w tamtych sezonach, chciałeś odpowiedzieć, ale czułeś, że nie masz już siły, by zaczynać coś nowego. Odwrócenie się wydawało się łatwiejsze niż zaangażowanie. Rozczarowanie także cię ukształtowało. Miałeś nadzieję i to bolało, zaufałeś i zostałeś zraniony. Raz wyszedłeś w wierze i poczułeś, jakby grunt osunął się spod twoich nóg. Rozczarowanie więc nie tylko cię zraniło, ono cię wyszkoliło. Nauczyło cię obniżać oczekiwania, nauczyło podejrzliwości wobec wszystkiego, co wydawało się zbyt pełne nadziei. Nauczyło kwestionować nawet moje zaproszenia. Mówiłeś sobie, że twoje wahanie to mądrość, że zwłoka to dojrzałość, że ostrożność to ochrona. Rozumiem, skąd się tego nauczyłeś. Nie potępiam cię za to. Znam twoją historię. Znam straty, które cię ukształtowały.
Znam sposób, w jaki twoje serce cofa się, gdy cokolwiek prosi je, by znów miało nadzieję. Gdy się wycofywałeś, nie odpowiadałem gniewem. Odpowiadałem cierpliwością, zmiękczałem swoje podejście. Zwolniłem tempo. Szedłem z prędkością twojego uzdrowienia. Miłość, która uzdrawia, nie spieszy się. Nauczyłeś się też samoochrony, stałeś się silny na zewnątrz i strzeżony wewnątrz. Mówiłeś sobie, że poradzisz sobie sam, że niepotrzebowanie nikogo jest bezpieczniejsze niż opieranie się na kimkolwiek, nawet na mnie. Ta samoochrona pomogła ci przetrwać, ale jednocześnie trzymała cię na dystans, gdy bliskość była tym, czego naprawdę potrzebowałeś. Nie gardziłem tobą za to. Rozumiałem, dlaczego zbudowałeś te mury. Dlatego gdy się odwracałeś, nie odczytywałem tego jako nienawiści. Widziałem w tym zranione serce próbujące poczuć się bezpiecznie. Widziałem twoje unikanie jako strach proszący o zapewnienie, jako wyczerpanie proszące o odpoczynek, jako rozczarowanie proszące o uzdrowienie. Dlatego wciąż wołałem, dlatego pozostawałem blisko, dlatego odmawiałem oddania cię twoim lękom. Teraz, gdy mnie słuchasz, nie jesteś tą samą osobą, którą byłeś, gdy po raz pierwszy się odwróciłeś. Nauczyłeś się, uzdrowiłeś się bardziej, niż myślisz. Jesteś bardziej szczery wobec swoich granic, bardziej świadomy swoich potrzeb, bardziej otwarty wobec swojej słabości. Dlatego ta chwila jest inna. Dlatego te słowa trafiają głębiej. Nie jestem tu, by oskarżać cię o chwilę, gdy się cofałeś. Jestem tu, by pokazać ci, że rozumiałem i by powiedzieć ci, że nie musisz już chronić się przede mną. Moja miłość nie jest pułapką. Jest miejscem odpoczynku. Jest miejscem uzdrowienia. Jest prawdą, która cię nie zmiażdży. Odwracałeś się, bo byłeś człowiekiem. Ja zostałem, bo jestem miłością. A teraz, z tą samą współczuciem, muszę mówić do ciebie z pilnością. To przesłanie nie mogło dłużej czekać, nie dlatego, że skończyła się moja cierpliwość, lecz dlatego, że czas doszedł do punktu zwrotnego. Są sezony, gdy czekanie jest mądrością, i są chwile, gdy czekanie staje się unikaniem. Po cichu przekroczyłeś te granice, a ponieważ cię kocham, nie pozostanę milczący. Cierpliwość i unikanie mogą wyglądać podobnie z zewnątrz, ale brzmią inaczej wewnątrz. Cierpliwość pozostaje wrażliwa. Unikanie znieczula. Cierpliwość słucha. Unikanie się rozprasza. Jeśli będziesz dalej odkładał, nie tylko wstrzymasz swój wzrost, powoli go przekierujesz. Chwile takie jak ta są skrzyżowaniami.
Nie stoisz w nich w miejscu. Wybierasz kierunek, nawet jeśli wybór polega na nic nie robieniu. Ciągła zwłoka ma konsekwencje, nie błyskawice i grzmoty, lecz subtelne. Zwłoka tępi rozeznanie. Powoli ucisza twoją zdolność rozpoznawania mojego głosu. To, co kiedyś było jasne, zacznie wydawać się odległe. To, co poruszało twoje serce, stanie się opcjonalne. Pokój stanie się kruchy. Zamieszanie będzie cicho narastać. Nadal będziesz funkcjonował. Nadal będziesz się śmiał, pracował i rozmawiał, ale coś głęboko w środku będzie czuło się nie na swoim miejscu. Nie mówię ci tego, by cię przestraszyć. Mówię, bo widzę, dokąd prowadzi przedłużające się wahanie i chcę cię ochronić przed dryfowaniem w tamtym kierunku. Jest różnica między odpoczynkiem we mnie a oddalaniem się ode mnie. Odpoczynek odnawia, dryf oddziela. Jeśli teraz się odwrócisz, moja miłość do ciebie się nie skończy. Moje miłosierdzie nie zniknie, ale dystans zawsze ma swój wpływ, nawet gdy miłość pozostaje. Nie chcę, abyś uczył się tego powoli i boleśnie. Dlatego wołam cię teraz tak wyraźnie, gdy twoje serce jest jeszcze miękkie, gdy twój duch jest jeszcze wrażliwy, gdy wciąż możesz czuć pociąg prawdy, jesteś gotowy w sposób, w jaki wcześniej nie byłeś. Twoje modlitwy brzmią inaczej. Twoje pytania są głębsze, twoja świadomość się wyostrzyła. To nie mogło przyjść wcześniej, bo usłyszałbyś tylko presję, a nie miłość. Nie może być teraz opóźnione, bo to jest moment, w którym twoje serce jest zdolne w pełni to przyjąć. Nie myl tej pilności z surowością. Pilność jest miłosierdziem, gdy milczenie by cię skrzywdziło. Nie zabieram ci czegoś dobrego. Kładę coś dobrego przed tobą. Nie zamykam drzwi. Zapraszam cię, byś przez jedne przeszedł. Chodzi o odpowiedź, a nie o doskonałość, o ruch, a nie o występ. Teraz, jeśli wiesz w swojej duszy, że Jezus jest twoją jedyną prawdziwą odpowiedzią, chcę, abyś jako prosty akt pokory i wiary napisał w komentarzach: Jezu, rozpaczliwie Cię potrzebuję, nie po to, abym ja to zobaczył, lecz abyś Ty zaznaczył ten moment, abyś zwrócił swoje serce od zwłoki ku odpowiedzi. A jeśli Twoja nadzieja jest zakotwiczona poza tym światem, jeśli wybierasz wieczność zamiast chwilowego komfortu, napisz: niebo jest moim wiecznym domem. Niech te słowa będą Twoją zgodą z przeznaczeniem, które dla Ciebie mam. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto go potrzebuje, bo nie chodzi tu tylko o Twój punkt zwrotny. Inni stoją na swoich. Nie jesteś tu przypadkiem. Jesteś tu, bo nie przestałem po Ciebie sięgać. Zostań ze mną.
Nie przewijaj dalej, nie znieczulaj się ponownie. Wybierz świadomość zamiast unikania. Zaufanie zamiast strachu. Odpowiedź zamiast zwłoki. Jestem z Tobą w tej chwili. Nie żądam, byś był doskonały. Zapraszam Cię, byś zrobił kolejny krok. Jeden krok bliżej, jedno szczere tak na raz.